Dzień dobry, witam was w następnym odcinku z Fall Guys. Teraz zrobimy se ten Gauntlet Showdown. Zobaczmy, co to jest. I teraz jakby piracka ten. Piracka nuta Among Us. I to się szybko... Dobra, początek się tylko szybko robił. Ale zobaczmy, jestem ciekaw, co to jest. Dobra, szybko się to rób. I lecimy. Ale jestem podekscytowany. Uff. Jeszcze pięć osób. O! Dobra. Przespałem cztery osoby. To jest jakaś różnica? Czy to jest może na punkty? O co ho? Może to jest jakieś na punkty? Może to jest to samo na jakieś punkty. Może grę... Może to jest na punkty i grają to same hardkory. To będę miał konkurencję. Co z tego już i tak jeszcze nigdy, że wygrać u mnie to graniczy z cudem, ale... Yy, tak na wygranie się nie nastawiam. Yy, będę miał konkurencję w, in-, w, w dojściu do finału u mnie. Dojdę do finału i się cieszę. W sumie... A, nie wiem, jak to powiedzieć. Jest zarąbiście oczywiście, jak wygram, no ale... To jak ludzie są bardzo dobrzy w gry i im to normalnie wychodzi, to u mnie jest jak dojść, to jak dojście do, do finału, no nie? No bo tu wygrać może tylko jedna osoba. No i co? Na sześćdziesiąt. Tutaj się nie, nie, tu się nie zmieniło od początku sezonu. Tak było już na koniec. Z takimi krążkami. Ale nie chcę krakać, no nie? Ale też naprawili z internetem. Naprawili to. W sensie nawet jak mam słaby internet, to w sensie naprawili, że nie wywala tak, nie wywala przez byle gówno. Tutaj pot-, musicie potem, musicie mocniej ściąć, żeby się wywalić. I to jest, to jest y, konkretne gratki dla nich, bo wcześniej, kiedyś wywalało za byle gówno. Teraz jest picuś grancuś.
Dobra. Proszę, jakiś nowy tryb, jakiś nowy tryb, jakiś nowy tryb, jakiś nowy tryb. Tu widzę. W sumie może to chyba, że to są tylko mapy. I tryb tylko jeden. Oby nie. Bo jak tak, to aktualizacja niby fajna, no ale... A jak tam się ładowało, to widziałem tylko jeden nowy tryb. Mam nadzieję, że tak nie będzie. I potem muszę zobaczyć w lobby, czy to nie, czy to nie są czasem jakieś punkty. Gram niby jakiś inny taki tryb, ale nie widzę żadnej różnicy w gierce. Tak szczerze. Nie wiem, o co chodzi. O, tutaj zmienili też animację, jak się dotyka. To jest taki piasek jakby leci. I zarąbiste. Takie małe aktualizacje, a cieszą, takie małe rzeczy, a cieszą oko. Może dlatego, bo Fall Guys jest grą, która w ogóle się nie zmienia. Hm. Lipka, mogę tego nie przejść. No. Ja ostatnio przestałam lubić tego Gate Crasha, bo stał się taki try... stał się taki jak tam kiedyś. Jest tak łatwy, że aż trudny. Bo jest łatwy dla każdego. Tu nie ma żadnej filozofii przejść. Przez co tu nie masz skilla, tylko farta. Tak naprawdę. Jest fajny dla nowych graczy, a dla takich zaawansowanych albo średnio zaawansowanych jak ja, już nie jest fajny. No w sumie niby ten tryb się nie zmienił, ale kiedyś jakby nie było, nie dało się tego odczuć. Aż tak jak teraz. Nie wiem, o co chodzi. Znaczy... Aha, dobra, ja zapomniałem, że ja teraz nie gram. I mam takiego mindfucka, czego ja mam innego skina, no nie? I serio. Dobra, są to jakieś punkty? I co to jest? Gauntlet. What the fuck? Co daje ten gauntlet? Czy, znaczy się... Co? I co daje... Jest jakaś różnica?
Nie mam pojęcia. A czekaj, to aż se... Yy, przetłumaczę co na Google tłumacz, co znaczy gauntlet. Gauntlet. Rękawica? Nie gauntlety. Gauntlet. Rękawica. Czy schowdown? Pojedynek rękawicy. What the fuck? Znaczy... Jaki to ma sens? Przepraszam bardzo. My chyba... Jest jakiś nowy tryb, czy... Czy nie... Ej, nie zrobili chyba tego. Ajaj, ajaj. Taki poważny błąd, nie zrobili tego. Yy, jakby ekranu wczytywania do tego, ale nie, wtedy było. A może ten Gauntlet robi to, że nie, pi-, nie pokazuje, co to za tryb na początku. Nie, nie wiem. Totalnie nie wiem. Ale przechodzimy ten fajniutki tryb. Ta. E. Cały czas byłem święcie przekonany, że od tego nie da się wypaść. Serio, bo to jest takie cienkie. Aha, tu nawet nic nie leci. Już takie... O, ale fart! Serio, to jest takie cienkie, że cały czas byłem święcie przekonany, że przez to się nawet nie da wypaść. Dobra, ten pierwszy jest jeszcze jako tako łatwy. Ale ten drugi to już jest hardcore. No! O! Nie wierzę w to, co zrobiłem. Dobra, trzeba poczekać. I przechodzimy, przechodzimy, przechodzi. Jak zbaniłem! Tego się żadnymi słowami nie da opisać. O! Dobra. Ale serio, jak zbaniłem, tego się żadnymi słowami nie da opisać. Taką małą dziurkę, to, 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 to. To trzeba być mną, żeby trafić. Kiedy nie trzeba. Dobra. Kibicujemy temu. Ej.
Jaki miałem farta. A nie, on tu robi... Po prostu idzie, no to trzeba mieć taktykę taką, choć jak ja. Gość tu liczy na farta przechodząc. No, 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 patrz ta, patrz ta, jakiego... On, jak on liczy na... O, bo, dobra, ale liczy na farta, którego nie ma. Oj, oj, oj. Oj, oj. To, to samo, taka sama sytuacja co u mnie. Co to za Shrek? Lol? A, czyli na to wychodzi, że pojedynek rękawicy to jest tak, na, tak naprawdę nic. To jest to samo, tak naprawdę, no nie? Róż, żadnej różnicy. Serio, nie mam pojęcia, co, jaki tu sens w tym pojedynku rękawicy. Oj, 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 oj. Oj, dobra, chciałem zeskakiwać. Ale tam ci tak spadną. Nie gadaj! Ja specjalnie nie idę, bo... A, idźcie skrytyniale. Bambusy. Cześć, wstrzymaj na godzinę. Dobra. No, ale tu spadły, hehe, jak się ustawiałem. Żeby mi powiadomienia przychodziły z grupki klasowej. Dobra. Z najzwy najzwyklejszy w świecie Sisał nawet. Nie, jest jedna różnica. Ja sobie chyba zrobię challenge, żeby w tamto przelecieć. Nie, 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 nie. F fuck? No co? Trzeba być mną. Normalnie trzeba być mną. O! Teraz chyba nie byłem sobą. Pod tym względem. Dobra. Lecimy na farta. Nie, ja to zrobię! Ja mam w dupie Sisał. Sisał to Sisał. Pa, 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 pa! Hie, hie. Ale fajnie mnie wy... O, dobra. Ale fajnie mnie wybiło. Tak to się robi. Maciumpany.
O! Gościu ma takiego samego skina, ale już nie przejdzie. Tam się biją! Jedna osoba wejdzie. Oni się bili. Gdzie dwóch się bije, tam trzeci ko- Gdzie, gdzie dwóch się bije, tam trzeci korzysta. Jest takie powiedzenie, no nie? Gdzie dwóch się bije, tam trzeci korzysta. Ej, dobra, to już jest najzwyklejszy. Dobra, lecimy. Ej, ale zrobili już nawet w późniejszych poziomach są te, są te, które wtedy były w początkowych. Które zawsze były, no nie? Pa, jestem pierwszy. Dobra, trzeci. Ciul to. Ej, czwarty! Dobra, pięćdziesiąty. Nie! <laughs> Tak się nie robi. O, tak dobrze mi szło. Jakie chamstwo. A, myślałem, że sobie przeskoczę. Jakie chamstwo! Tak się nie robi. Z... Jesteście złolami. Zrobiłem salto, hehehe. O! Hehe. Udało się. Dobra. Essa. Powiem tyle. Essa. Kurde. Strzelam palcami, ja nie powinienem. Bo kiedyś to bez przerwy nie umiałem z tego przestać, nie? I w sensie tak strzelam palcami, wiecie, o co chodzi. I potem już mnie palce zaczęły boleć, w sensie w stawach. I to jest... A. I... Ej, widziałem nowy tryb. Dajcie mi go. Daj ta. Tam był nowy tryb. Widziałem takie wspinanie się. Ja... O. Co to? Hehe? Pozmieniali. W sensie tutaj wygląd. To jak zmieniali wygląd, to by chociaż zdjęcia jeszcze nowe porobili. A nie starymi się flexują. Bo to jest teraz halloweenowe, no nie?
dwanaście osób. Dobra. Nie wiem jak wy, ale ja sobie idę tędy. O, ale miałem farta, bo by mnie, bo by mnie zepchali. O, nie, nie. O! <laughs> Ale mnie pchał. Ale miałem farta, że mnie nie zepchał. Dobra, nie. Żeby mieć takiego farta, to to no. Koks. No już finał. I jeszcze ten. Tego, ten finał najmniej lubię. Osta o, zapomniałem jeszcze powiedzieć ten oksygen, nie, dex... Hexagon. Coś takiego, wiecie o co chodzi. Ten finał. Mm. Uczę się go. Wychodzi mi coraz lepiej. Zawsze tutaj wygrywali wyścigi, więc lecę tu. Tylko ogr mnie zatrzymał. Nie! Bambusy mnie trzymają. Za fraki. Ogier! I tamten. Wierzę, że spieprzycie. No nie, bo ja nie... Dobra, ale zaczyna mi chodzić coraz lepiej. I, ale mogłem to wygrać. Mogłem. No, tylko no. Szczerze, pierwszy raz byłem aż tutaj. Odkąd gram, pierwszy raz byłem aż w tym miejscu, w tym finale. Serialnie mówię. Koronkę mam, ile już? Cztery. Tak? Cztery, hehe. Co mogę za cztery? Pirackie. Mogę, ale po co? Tak, naprawdę. Dobra. Ostatnia gierka. Ki- Trzymajcie za mnie kciuki. W sensie kciuki, że chciałbym mieć ten... Y, tą grę, tą nową, którą jeszcze nie grałem, bo jest ta jedna, nie? W sensie były takie ze schodkami, widziałem, w sensie widziałem te, jak jakieś paski się zmieniają, to było takie schodki czy coś.
To jeszcze ch- chcę to zobaczyć. Kurde, ale dodali nowe tylko wyścigi. Tak naprawdę. Je, w sumie jedną mapę dodali. Dobra, jeszcze tamto, zobacz, co się jest. I y, mapy dodali nowe, tak naprawdę. I to tyle. Bez sens. No bez sens. Szczerze myślałem, że... Bo ta gra ma mega potencjał, nie? Ale, ale go marnuje. Szczerze. Gra ma mega potencjał, ale go marnuje. To tak. Bo po co? No nie? Takie głupie trochę. A gdybym miał taki potencjał, by go wykorzystał, no nie? Ta gra ma mega potencjał. Dobra. Chodźcie tutaj. No Belzebuby! Wiem. A! Giniecie! Giniecie! Karma wraca. Dobrze wam tak. Było se tu stać i czekać, a nie. Kretyniksy. Tutaj tak samo. Tu! A nie, bo zaraz zdechniemy. Dobra, wracać się, wracać. Dobrze, dobrze, wracamy, wracamy, wracamy. Czekam, aż to się wypionuje. I koniec świata, bo wbiło dużo osób. I zaraz zdechniemy. Bo gracze to, to są kretynami. No, <clears throat> po co tam wchodzisz? Życzę wam miłej śmierci. No, ja nigdy tego nie zrobię! No ej! Idźcie na górę, na górę, na górę, na górę! Po co tu skakałeś, deklu? Kurde, jakby nie skoczył, by się, by się to wyprostowało. Tylko kretyn skoczył. A, bo muszę być pierwszy. A co tam, że spadnę i będę ostatni, ale, ale tak. Jak, cza-, jakie czasem dzbany w tą grę grają. To jest szok. O! W końcu się to wyrównało. Lucisawa też nie lubię, bo dzbany same w to grają. Dobra. Essa byczki. Może nie essa, ale byczki.
Dobra, ten wygrał. Ten się tu męczy. Dobra, ten, no nie wiem, czy wygra. Może wygrać w sumie. Nie wygra. Nie wygra. Kurde! Kibicowałem mu. To jest ostatnia giera, nie? Bo już dwadzieścia jeden minut. O, przed, o, przed chwilą to było. Taka wspinaczka się. Wszyscy się wspinali. Albo cokolwiek z nową mapą. Chociażby, nie? Ale lepiej nowy tryb. W ostateczności przyjmę już mapę. O, to była mapa też. To. To. No, no. <clears throat> Ej, to jest Durdash! Czy to nie, kiedyś to nie było czasem Gate Crash? A nie Durdash? Kiedyś to chyba było Gate Crash. E? Dobra, nieważne. A zapomniałem, że ja tego nie lubię. A nie lubię, no bo to mnie chce wywalać. Znaczy, ja to przegrywam. To jest tak łatwe, że aż trudne. Aj, karamba. Jestem ostatni, jak zawsze. Ale tamci mieli pecha. Poszli tak daleko, a żadne drzwi nie zaprowadziły ją na ścieżkę wygranej. Dobra, przegrana. Jak zawsze. To była moja jedyna, ostatnia nadzieja. Ale to jest Gate Crash, no nie idzie tego inaczej zrobić. To Gate Crash z, z, z góry przegrany. No jest dziesięć procent szans może na wygraną. No ale dobra. E, dziękuję wszystkim za oglądanie. Trzymajcie się. Do następnego i cześć, cześć!